Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak poprawnie ukrywać dane. Takie dane, których nie chcemy wyświetlić w pewnych przypadkach. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Ten przykład będzie bardzo prosty. Mianowicie weźmiemy sobie jakąś grupę, poszukajmy sobie więc grupy. Jest nasza grupa, to będzie grupa, która będzie się tylko wyświetlała dla zalogowanych użytkowników, więc logged in. Damy sobie tutaj jakieś teksty, jakieś przyciski, jakieś inne elementy, na przykład też ikonki i tak dalej, i tak dalej. Może jeszcze jakieś zdjęcie. Więc zróbmy preview, zobaczmy, jak wygląda teraz nasza aplikacja. Mamy te wszystkie elementy tutaj. Możemy zmienić jeszcze, żeby ta grupa miała jakiś inny styl, może jakiś taki shadow. Zobaczmy, czy teraz będzie nam to się bardziej taka jakby ramka dookoła tej grupy wyświetlała. O, jest mała ramka, może będzie jeszcze jakaś lepsza tutaj, outline. O, spróbujmy sobie z tym. Jest tu jakiś border, więc zobaczmy, czy nam się wyświetla ładnie ta grupa. Jest, mamy grupę, widać ją. No i teraz chcielibyśmy, żeby ta grupa wyświetlała się tylko zalogowanym użytkownikom. Co możemy zrobić? Możemy sobie zrobić taki workflow i to będzie niepoprawny przypadek, ale chcę Ci to pokazać, że mamy sobie taki przypadek, że ktoś jest wylogowany. Użytkownik jest wylogowany, więc my robimy sobie hide an element i ukrywamy właśnie tę grupę. No i co się dzieje w takiej sytuacji, kiedy w taki sposób budujemy naszą logikę, czyli mamy sobie naszą grupę i zobaczcie, odświeżam naszą stronę. Ona się chwilę wyświetla, więc ją widzieliśmy, ale potem ona się ukrywa, bo Bubble wyłapał po załadowaniu strony, że ktoś jest wylogowany. Więc takie rozwiązanie jest niepoprawne, no bo jednak mignęła nam ta grupa. Druga opcja jest taka, że mamy sobie tutaj taki warunek i ustawiamy sobie znowu, że jeżeli nasz użytkownik jest wylogowany, to wtedy robimy this element is visible. Nie, nie poproszę.
Więc tu będziemy mieli znowu ten sam efekt, mianowicie przy takim właśnie przypadku, gdy odświeżamy sobie naszą stronę, też widać, chwilę miga nam ta właśnie grupka. Musimy podejść do tego całkiem inaczej. Jeżeli chcemy ukryć dane, to co robimy? Ukrywamy. Idziemy do layoutu i zaznaczamy sobie nie wyświetlaj, bardzo Cię proszę, tego elementu. Jak mamy sobie układ responsywny, zróbmy sobie coś takiego, bo to będzie bardzo interesujące. Ustawimy sobie tutaj wszystkie elementy od góry do dołu, to też jak ukrywamy sobie dane, to często zaznaczamy sobie ten element collapse when hidden. Co on sprawi? No damy sobie tutaj niżej przycisk już poniżej grupy i zaraz Ci pokażę, co on sprawi. Jeżeli coś takiego ustawimy, to ta grupa, która nam się nie wyświetla, po prostu nie zajmuje tego miejsca. Jeżeli ja bym w tym miejscu nie zaznaczył tego collapse when hidden, to zobaczcie, mimo że ta moja grupa się nie będzie wyświetlała, to ona będzie miejsce zajmowała. Będzie się tutaj wyświetlało puste miejsce przygotowane pod tę grupę. Więc zazwyczaj zaznaczamy sobie nie wyświetlaj mi danych, czyli to, nie zaznaczamy tego, ale zaznaczamy collapse when hidden, żeby nie zajmowało nam przestrzeni. No i teraz musimy ustawić sobie dobrze warunek. Normalnie ta grupa się nam nie wyświetla i będziemy ją wyświetlali tylko wtedy, gdy jakieś warunki są spełnione. Więc w skrócie, jeżeli chcemy ukrywać jakieś dane, to po prostu ich nie wyświetlamy, a wyświetlamy je tylko wtedy, kiedy chcemy, żeby ktoś je zobaczył. Więc bierzemy sobie warunek, że ktoś jest zalogowany, is logged in. Jeżeli ktoś jest zalogowany, no to wtedy wyświetlamy ten element. Oczywiście na dzień dobry sobie odświeżamy. Więc odświeżamy, zobaczcie, nie ma tego migania tego elementu, nic mi się tu nie pojawia. No i zobaczmy sobie jeszcze testy, czy to wszystko dobrze działa, czyli idziemy do naszej bazy danych, zrobimy sobie jakiegoś użytkownika, po to, żeby zobaczyć, czy jemu się to wyświetla, czy dobrze to ze sobą zrobiliśmy. Więc piszemy sobie jakiegoś maila, odpalamy naszą aplikację jako właśnie ten użytkownik, run as. I zobaczcie, wyświetla mu się grupa, bo jest zalogowana. Możemy mu kliknąć teraz jeszcze w przycisk, może ten zróbmy, że jest logout, czyli nas wyloguje, logout. Mamy jeszcze jedno issue, więc zaraz je sobie naprawimy, a tu zrobimy sobie log the user out. Zobaczmy to issue. Image source, żeby nam wypełnić. No to zróbmy sobie tak, że po prostu usuniemy ten image source, żeby się dzisiaj nim nie zajmować. Czyli zdjęcie z tego wszystkiego usuwam. No i zobaczmy sobie jeszcze raz. Jestem zalogowanym znowu użytkownikiem, klikam sobie logout i zobaczcie, grupa mi znika. I to jest najlepszy sposób na to, żeby ukrywać elementy Bubble kropka io. Czyli normalnie, jeżeli chcemy, żeby były ukryte, to je ukrywamy, a wyświetlamy je tylko wtedy, komu chcemy, w jakich przypadkach chcemy wyświetlić dany element.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!